Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Martin, a to jest miks piosenek Rembola, niektórych z MWK. Wszystko działo się na tym spiku ts.jasmc.pl. Zapraszam do słuchania.
User left your channel.
Ej, to chyba nie to.
To są trójkąty i kwadraty chyba, nie?
To było lata temu, na Minecrafcie no premium, MWK TTF robił serię Craftu, yeah! To były czasy piękne, dziś kolejny tysiak pęknie, hajsy się zgadzają pewnie, od tego nie odejdę. To były dobre chwile, stworzyłem machinimę, zjarane pandy w MC, wyświetleń mają 900. Dziś mam po kilka tysięcy, to dla mnie się bardzo liczy, do dziś to dzielnie trwa, bite 2K, super! MWK, super! MWK, super! MWK, super! Do dziś to dzielnie trwa. MWK, super! MWK, super! MWK, super! Wbite subów 2K! Patrzę i krzyczę wow! Dam zaraz wideo, minigame albo show. W klockowym świecie ziom. Dziękuję za subskrypcję, każdy z was tu jest mistrzem. Piosenka się ta uda, niech lata po YouTubach. MWK!
User left your channel.
Jak mój tata usłyszy, to od razu tutaj przyjdzie, więc się nie zdziwcie.
Będzie śpiewał razem z tobą?
O je, możesz zrobić jako chórek. Tak. Ty, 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 ty. Śpię sobie,
User disconnected from your channel.
Siedzę na TeamSpeaku.
Piku.
Patrzę, jak słuchacie, jak ja śpiewam.
User entered your channel.
Lubię jeść śniadanie.
Śniadanie.
Na śniadanie jem kolację.
Kolację.
Często lubię parówki sobie podgrzać.
Parówki. Podgrzać.
Gyros smaczny jest, bo gyros the best. Lubię na kolację jeść kiełbasa. Każdy gyros bardzo smaczny jest.
User entered your channel.
Każdy gyros rozpuszcza w ustach się. Każdy gyros przyprawiony jest w kebabie też. Poszedłem do pizzerni, powiedziałem, chcę pizzę, lecz nie było pizzy. Wziąłem kebaba.
Okazało się, że gratis gyros był, więc nie zastanawiając się, wziąłem gyros. Każdy gyros codziennie jem, każdy gyros dobrze przyprawiony jest. Często gyros wsuwam codziennie, tak dobre. Uje. Nie lubię z majonezem jeść gyrosa, bo traci swój smak, oh yeah. Bo gyrosik bardzo dobry jest, bez majonezu. Musztardę se zjem i lubię kubkę. Aha, dobra.
User entered your channel.
Okej, ja się daję. Uwaga, uwaga. Lubię pizzę. Lubię też kebab. Lecz nic nie przebije gyrosa. Gyrosa!
User in your channel is recording.
Gyros bardzo dobry jest. Mówię ci, gyrosik smaczny też. Super było, mówię, gyrosa zjem. Alergię mam. Gyros bardzo dobrym posiłkiem jest. Czasem sobie zjem, bo on jest the best. Gyros sobie zjem, przyprawiony jest. Gyrosa zjem. Uje. Gyros to jest
User disconnected from your channel.
gyros. Lubię jeść gyros, bo gyros z kebabem jest. Oh yeah. Połączony kebab z surówką gyros. Yo! Pewnego dnia wyruszyłem nad morze. Nad ocean raczej. Przepraszam.
User entered your channel.
Pomyliłem się, ale to nie znaczy, że powinienem wsiadać na Titanic. Uwierz mi, Titanic.
User left your channel.
Wszedłem do Titanica, ale się spóźniłem.
I mnie promotor wyrzucił z Titanica. Na początku musiałem do niego podejść, zagadać, żeby mnie wpuścił na Titanica, bo pierwsze co zrobiłem, to było bilet.
User in your channel is recording. User entered your channel. User left your channel.
Bilet dałem mu, lecz powiedział, że się spóźnię, że się spóźniłem, lecz nie miałem na to wpływu.
User left your channel.
I pierwsze co zrobiłem, to wywaliłem mu. Wywaliłem, to pierwsze co zrobiłem. Potem strzał lekką gętą wywaliłem. Poszedłem na statek. Yeah! Pa, pararara. Był sobie but, który miał miękką podeszwę, miał miękką podeszwę, mówię to wam, bo miał miękką podeszwę.
User disconnected from your channel.
Nie kupujcie tego buta, bo miał miękką podeszwę. Miękka podeszwa jest w każdym bucie, lecz nie wiesz tego, bo masz go na oku.
User entered your channel.
Lubisz mieć mokre buty. Dlaczego buty są mokre? Bo mają podeszwy bardzo miękkie, gdy o tym nie wiesz, bo oni pstrykają je dezodorantem, żeby były twarde.
User entered your channel. User disconnected from your channel.
Myślisz, że dlaczego każdy but się przebija, każdy but się przebija i w gówno wdepniesz, bo on ma miękką podeszwę.
User entered your channel. User entered your channel. User disconnected from user left user entered your channel.
Jak w gówno wdepniesz, czujesz to.
Your channel.
Mów mi, Maciek, bo lubię jeść kalosze.
User entered your channel.
Kalosze i pojadę nad morze. Kalosze, yo, kalosze. Mówię ci, nie kupuj byle jakich butów, jak nie chcesz mieć potem wyrzutów, bo zjesz sobie kawałek podeszwy i będziesz miał 3.
User entered your channel.
Mówię ci, nie kupuj złych butów, bo potem jak kupisz złe buty, to będziesz miał wyrzuty.
User was moved out of your channel.
<laughs>
Jakie rymy.
Wdepniesz w szkło i nie będziesz miał nogi. Uwierz mi, że buty są bardzo miękkie, niektóre są zdradliwe, bo niepowściągliwe. Lubię wdepnąć czasem w szkło, lecz buty przed nim nie bronią.
User disconnected from your channel.
Lubię w szkło wdeptywać, lecz niektóre buty mi jednak nie chronią.
User disconnected from your channel.
I mogą być z tego złe warunki w butach, marlenki. Bo wszystkie buty mają miękkie podeszwy i wdepniesz w szkło i będziesz niezdrowy. I pojedziesz do szpitala, bo masz miękkie podeszwy. Mówię wam, nie kupujcie butów w jakimkolwiek sklepie, tylko kupujcie je na rynku, w budynku, yo.
User disconnected from your channel.
Bo w budynku masz szynku na levelu innym, kupuj inne buty na levelu. Często kupuj za złotówkę w lumpie, w poniedziałki, każdego poniedziałka do ranka masz za złotówkę każde buty. Wykorzystaj to, bo będziesz miał wyrzuty. Kupuj buty, które mają miękkie buty. Czekajcie, bo mama do mnie dzwoni.
No cześć mamo, ja mam koncert. Co mówisz?
Jaki koncert?
Robię koncert.
Jaki koncert?
No dobra, ale posłuchaj, wiesz co, bo tam przyszły dziewczyny.
Nie!
Co?
Nie. Kto przyszedł?
No nie jakieś dziewczyny do ciebie. Amelka z tym, z Olą, wiesz?
User entered your channel.
To tylko zobacz, to one tam dotarły i żeby tam klimat trzymały, nie?
No dobra. Myślałem, że już przyszły Ola i Ania.
Nie.
No to...
Proszę cię, odejdź teraz od kompa i zobacz, jak one sobie radzą i czy czegoś potrzebują.
Okej, to Minecraft.
To znaczy.
<laughs> Dobra, pa.
User entered your channel.
Czekajcie, muszę ogarnąć siostry. Bo my Polacy.
User left your channel.
Yo! Zrozum mnie, ziomek! Chcę powiedzieć ci, co czuję, jak spędziłem wakacje. Tak. Jako że nie miałem planu, postawiłem dołączyć do klanu moich kolegów. O tak. Nie wiedzieliśmy, co z sobą zrobić. Powiedzieliśmy, że za ciepło jest wakacje. Postanowiłem, że pojadę na Antarktydę i ulepimy razem dziś bałwana Ana Ana. I się na bot Ana Ana. Jemy na hama na tuta. Wyjadę ci za chwilę z buta.
User in your channel stopped recording.
Więc, że na Antarktydzie jest zimno. Tam poszliśmy ulepić bałwana. Była też tam Hannah Montana. To było dla nas niesamowite. Pierwszy raz widzieliśmy na jej głowie jajko rozbite. Chciała z nami lepić, powiedziała, że nic nie widzi, bo po jej twarzy spływa żelazko.
User entered your channel. User disconnected from your channel.
Żelazko, w którym było żółtko. Chciała z nami tylko polepić bałwana. Polepić bałwana. Hana, Hannah Montana, polepić bałwana. Więc pojechaliśmy na tą Antarktydę, tam ją spotkaliśmy, zagadaliśmy, powiedzieliśmy, ulep z nami bałwana, Hannah Montana.
User in your channel is recording.
Ona powiedziała, że nie umie lepić bałwana, więc postanowiliśmy, że zagramy w grę 3-4, oh yeah.
User left your channel. User in your channel is recording.
Kto pierwszy rzuca w nią śnieżką, oh yeah.
User left your channel.
I zgadnijcie, kto wygrał w tej grze. Hannah Montana wcale nie. To był Smav, który czekał na drzewie, aby wykampić ją i wybił się na pewnie. Tak, wypił się na pewnie.
Powiedział jej, że lubi pić.
User disconnected from your channel.
Pewnie, pewnie lubi pić. Wziął więc śnieżkę w dłoń.
User disconnected from your channel.
Powiedział i dał jej w skroń. Ona dostała w twarz i upadła i spytała się, więcej śnieżek masz? Ale on po prostu wziął jeszcze jedną śnieżkę do ręki. Do ręki. Wziął w dłoń. Rzucił śnieżką w skroń. Pomyślała, to zgon. Ale jednak nie utrzymała przy życiu się. To nie było nad panowaniem. O nie. A więc co robili pozostali koledzy? Byli w twierdzy, która była zasłonięta fałdami. Fałdami, które są do bani. Myśleliście, że bit się skończył, ale nie. Nie. To jest podłożone pode mnie. Nie. Musicie wiedzieć, że coś zjem. Zjem sobie śnieżki cień. Hannah Montana dostała w skroń. Smav wziął znów śnieżkę w dłoń. Postanowił, że będzie w nią rzucać ciągle, aż zdechnie, bo lubi, kiedy na patelni ją smaży. Smaży ją po twarzy. O niej marzy często, jak lepi klocki Lego. Ma dużego, powiedział, oj kolego, spotkałem twojego starego, bo spotkałem wcześniej Hannah Montanę, która śpiewała nad ranem swoje hity, oh yeah, wysłuchaj mnie, te słowa ogarną cię, kurczę.
User entered your channel. User disconnected from your channel.
Raz, dwa, trzy.
User left your channel.
W końcu po tej zabawie postanowili ulepić tego bałwana.
User entered your channel. User disconnected from your channel. User entered your channel.
Hannah Montana powiedziała, że nauczyła się przez to, że dostała śnieżką w twarz. Oh yeah. Mówię wam to, bo gdy dostaniecie śnieżką w oko, spojrzycie na inne oblicze, spojrzycie, jak ulepić bałwana. Poradnik będzie tam.
User entered your channel.
O tak. Bałwana lepili wszyscy razem za garażem, którego tam nie było, bo były lody i oceany i wszystko im się śniło.
User entered your channel.
Cały czas byli na wakacjach, na plaży, lepili śnieżki z piasku, powiedząc, że nie mają hajsu na śnieżki.
User disconnected from your channel.
I na sztuczny śnieg. Więc wziął piach, rzucił w nią, rach, ciach, ciach, poszło w twarz.
User entered your channel.
O tak, straciła wzrok, bo przed jej obliczem stanął mrok. Dostała w krok, tak jest.
User disconnected from your channel.
Straciła wzrok. Straciła wzrok, ten przegasnął. Raz, dwa, trzy. Jestem wieś,
User entered your channel.
a nie smaf, raf, ciach, ciach. Za chwilę rzucę cię śnieżką w twarz.